Witaj, witam Cię serdecznie o poranku. Mam nadzieję, że masz gdzieś pod ręką swoje Pismo Święte, swoją Biblię, Twój miecz, którym będziesz dokonywał dzisiaj głębokich cięć w swoim sercu, Jemu na chwałę, przemieniając się, będąc coraz bardziej podobnym do obrazu Syna Jezusa Chrystusa. Dzisiaj przeczytamy sobie werset, który nadaje nam wartość, który pokazuje, jak Bóg na nas patrzy. Nigdy dość mówienia na ten temat, dlatego że my nieustannie oceniamy siebie przez pryzmat rzeczy, które robimy, które nam wyszły albo które nam nie wyszły. Zazwyczaj te, które nam nie wyszły. Albo dążymy do tego, żeby nam wychodziły po to, żeby utwierdzić się w takim przekonaniu, że jednak nie jestem byle kim. Że mam swoją wartość, że mam swoje miejsce na tym świecie. Tymczasem w Piśmie Świętym rozsiane jest mnóstwo wersetów, które pokazują, że Bóg patrzy na nas jak na ukochane dzieci, zanim cokolwiek udało nam się jeszcze zrobić. Po prostu urodziliśmy się, On nas stworzył, On nas wymyślił i już był w nas zakochany. I już nas ukochał. Nie na bazie tego, co robiliśmy, czym byliśmy, ale po prostu na bazie tego, że On nadaje nam wartość. Bo On uznał za warte i wartościowe, żeby nas stworzyć. Tak więc otworzymy sobie dzisiaj Księgę Izajasza, sześćdziesiąty drugi rozdział i trzeci werset. Będziesz koroną chwały w ręku Pana i królewskim diademem w ręce Twego Boga. Bóg mówi tutaj o nas jako o takich pięknych klejnotach, jako o takim arcydziele, które wyszło spod Jego ręki. Kiedy jubiler tworzy coś pięknego ze szlachetnych kamieni, ze złota, nadaje mu piękny kształt, po to, żeby służyło, żeby miało zaszczytne zastosowanie. I tutaj mamy takie przyrównanie do korony i do diademu. Bóg chce uczynić z nas lud, który nie będzie używany do pospolitych rzeczy. To nie mam na myśli tego, że nie mamy zmywa- zmywać talerzy czy zamiatać podłogi. Ale chodzi o to, że w sensie duchowym jesteśmy przeznaczeni do szlachetnych zadań. Nie jesteśmy przeznaczeni do tego, żeby gadać o przyziemnych rzeczach, żeby się zajmować rzeczami tego świata jedynie, tym, tym co widać i co słychać, co mogą nasze zmysły dotknąć, czy, czy w jakiś sposób doświadczyć. Ale jesteśmy przeznaczeni do tego, żeby pojmować duchowe rzeczy i żeby w duchowy sposób wpływać na swoje otoczenie. I oczywiście nie jesteśmy w stanie sami tego zrobić, ale kiedy otwieramy się na Ducha Świętego i chcemy żyć z Nim w jedności, w społeczności, to On nas do tego uzdalnia. Także stajemy się takimi naczyniami do zadań zaszczytnych. Tutaj mamy obraz korony i diademu, ponieważ one były używane do tego, żeby kogoś koronować.
Żeby kogoś wyróżnić, żeby nadać mu znaczenie, żeby na, nadać mu autorytet, upiększyć go, ale też pokazać, że on jest ważny. To były takie części garderoby, które niby były zbyteczne, a z drugiej strony nadawały znaczenia temu, kto je nosił, ponieważ nie wszyscy nosili korony i diademy. Więc my mamy być używani do tego, żeby nadawać znaczenia innym ludziom, żeby wskazywać im ich synostwo, ich podobieństwo do Boga, że nie są po prostu ludźmi, ale że są stworzeni na Boże podobieństwo, są córkami króla, czyli są królewiczami, albo córkami Boga, czyli królewnami. I oczywiście trudno to dostrzec tak gołym okiem. Wszyscy chodzą, wiecie, w t-shirtach, w jeansach i gdzie tutaj jakieś królewskość, gdzie tutaj miejsce na korony czy diademy. Ale cały czas patrzymy w sposób duchowy i rozumiemy, że Bóg nie widzi nas w t-shirtach i jeansach. <laughs> On nas widzi w białych szatach sprawiedliwości. On nas widzi, kiedy jesteśmy oczywiście już przekształceni Jego mocą, kiedy przyjęliśmy to, co On dla nas zrobił, kiedy narodziliśmy się na nowo, to już przestajemy być zwykłymi ludźmi. Jesteśmy wtedy już Jego dziećmi. Jego dziećmi. I mamy dostęp do sali tronowej, mamy dostęp do samego króla. Sami nosimy takie korony, chociaż ich nie widzimy, ale mamy również taką misję, żeby opowiadać innym o ich tożsamości. Tym, którzy się pogubili, którzy odpadli, którzy odeszli od Boga, a być może Go nigdy nawet nie poznali. Musimy opowiadać im o tym, że są stworzeni na Boże podobieństwo i ich przeznaczeniem również jest być córką i synem króla. Że ich przeznaczeniem jest nosić koronę i diadem. Że nie są tu przypadkiem, że Bóg ma szczególne miejsce w swoim królestwie dla nich. I to jest największy zaszczyt dla nas. Móc uczestniczyć w takiej misji, móc opowiadać innym takie rzeczy. Wiecie, czasami, kiedy jestem na ulicy i widzę tych naszych bezdomnych, tych ludzi, którzy są brudni, śmierdzący, ich twarze są zdegenerowane, ich twarze są zrezygnowane, otępiałe. Trudno czasami w takim człowieku dostrzec Boże podobieństwo. Ale tak wiele razy też widziałam, jak taka osoba, przyjmując Jezusa Chrystusa do swojego życia, doświadczała ponadnaturalnej mocy. Kiedy Duch Święty przychodził do niej, zabierał chęć do picia alkoholu, zabierał chęć do robienia brudnych rzeczy. Pojawiła się czystość, pojawiła się taka chęć nawet, żeby się wykąpać, ponieważ ta osoba czuła, że już nie może być taka sama, że, że jest brudna wewnętrznie, ale też, że jest brudna zewnętrznie, że chce się oczyścić. I widziałam, jak ta Boża moc przekształcała takie osoby, także zaczynały inaczej myśleć, że ich twarze się przemieniały, zaczynały promienieć. Zaczynały być bardziej delikatne rysy twarzy. Widziałam tą przemianę i teraz za każdym razem, kiedy sobie przypomnę to, co Bóg zrobił dla tych ludzi, to też rozumiem, że chce robić to ponownie i ponownie. Że jest to rodzaj proroctwa. To doświadczenie, które pamiętam, jest rodzaj proroctwa dla tego człowieka, którego teraz widzę. Dla tego zasikanego, brudnego, w okropnym stanie. Bóg chce, żeby ta osoba się dowiedziała, że została stworzona i nie jest to przypadkiem. Ta odnowa tożsamości i sposobu myślenia o sobie samym do, dokonuje wielkich przemian. Po prostu jest rewolucyjna, kiedy my naprawdę w to uwierzymy. Bo jeżeli będziemy patrzeć na, na to, jak wyglądamy, to powiemy nie. Mało, że nie mam korony, tak? Jestem cały zasikany. Ale kiedy będziemy patrzeć w sposób duchowy i duch będzie szedł przed materią, <laughs> duch będzie pierwszy, Bóg be, duch będzie nam nadawał sposób myślenia i patrzenia, to ten duch będzie odnawiał również tą fizyczność. Także przemiana będzie dokonywała się również w ciele. I kochani, dlatego, dlatego właśnie jesteśmy piękną, złotą, precyzyjnie zrobioną koroną i diademem w ręku naszego Pana. To jest takie mistrzowskie dzieło Jego rąk, artystyczne. On nas tak uczynił i pragnie, żebyśmy my również opowiadali innym o tym, kim oni są w ręku Boga, jeżeli Mu się poddadzą, jeżeli pójdą za Nim. Tak więc opowiadajmy o tym. Opowiadajmy o tym, bo tak wiele osób nie wie, kim jest, tak wiele osób żyje w upodleniu, ponieważ myślą, że na to zasługują, albo że to jest ich los, albo że nawet Bóg tak chciał. Tak wiele jest zamieszania i braku nauczania na ten temat, że jeżeli my nie będziemy tego opowiadać, jeżeli my nie będziemy o tym głosić, to, to świat się o tym nie dowie. Nikt nie chce być jedynie religijnym niewolnikiem w kościele, przychodząc, nie doświadczając żadnej przemiany, wychodząc takim samym. Teraz ludzie pragną, pragną prawdziwej przemiany, prawdziwej mocy Boga, który działa i który jest, a nie który tylko jest w opowiadaniach z przeszłości. Drogi Boże, my chcemy być gotowi. Chcemy być gotowi, żeby opowiadać tym, którzy są wokół nas, o tym, jak to jest naprawdę, o tym, kim Ty jesteś i kim my jesteśmy w Tobie. Ja Ci dziękuję, że Ty uczyniłeś mnie tak cudownie, że jestem precyzyjnym dziełem Twoich palców, że jestem uformowana ze szczegółami wszelkimi. Tobie się tak spodobało, żebym taka właśnie była. I wiem, że służę do, do zaszczytnych celów w Twoim królestwie. Wiem, że stworzyłeś mnie po to, żeby koronować i wyróżniać innych ludzi. Żeby inni również dowiadywali się o swojej tożsamości, że są córkami i synami. Proszę Cię, żebym dzisiaj była gotowa świadczyć, żebym była gotowa być przy takim człowieku, w którym może sama nie widzę żadnego potencjału, ale którego Ty ukochałeś.
za którego Ty oddałeś swoje życie. I chcę widzieć tą przemianę i chcę doświadczyć tej radości, kiedy Ty bierzesz to, co upadłe, brudne, śmierdzące i przekształcasz, i oczyszczasz, i przemieniasz. To jest po prostu największa radość, najfajniejsze doświadczenia, kiedy mogę słuchać o tym, jak Ty wyciągasz z upadku i sadzasz na swoim tronie córki i synów. Czynisz z nas prawdziwych ludzi. Tobie niech będzie chwała, Boże, za to, że dajesz nam siłę i moc do tego, dajesz nam inspirację. Ja wiem, że będziesz nas dzisiaj prowadził, żebyśmy mogli rozmawiać z innymi ludźmi z pełnym szacunkiem, z pełnym uniżeniem, uważając innych za wyżej stojących od siebie, rozumiejąc, jakie mają miejsce w Twoim sercu. Chcemy być na to gotowi. Niech Tobie będzie chwała w tym wszystkim. Amen. Kochani, piękna misja dzisiaj przed nami, tak więc zachęcam Cię, porozglądaj się wokół siebie. Kto potrzebuje dzisiaj takiego podniesienia? Kto potrzebuje dzisiaj zrozumienia, kim tak naprawdę jest w Bogu? A my widzimy się jutro rano. Jak zawsze czekam na Twoje komentarze. Z Panem Bogiem. Pa, pa.